Seler najlepiej zetrzeć na tarce. Starty seler ląduje na patelni. Do kotletów wykorzystam smażoną cebulę. Dalszym składnikiem kotletów są grzyby, które namoczyłem we wrzątku. Dobrze, jakby to były prawdziwki. Seler już się udusił, odstawiam go na bok. W tym czasie usmażę cebulę. Do smażenia używam zawsze oleju rzepakowego. Do cebuli dorzucam grzyby. Zalewam taką ilość, żeby troszeczkę wystawało. Kotlety sojowe duszę na ogniu około 5 minut. Wszystkie składniki wymieszam w misce, do której wrzucam tartego duszonego selera. Dorzucam jeszcze grzyby, które się pięknie usmażyły z cebulą i duszone kotlety sojowe, które zapewnią świetną konsystencję. Jeszcze natka pietruszki. Dorzucam garść żurawiny, która doda tutaj owocowo-kwaśną nutę. Kotlety mają być pikantne, dlatego daję bardzo dużo świeżo mielonego pieprzu. Dorzucam do nich drobno siekany czosnek. I na koniec dodaję 2 łyżki mąki owsianej. Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał sporej ilości soli. Oczywiście sól kłodawska jest najlepsza. Pachnie to świetnie. Czuję grzyby, karmelowy smak selera. Zapowiada się niezła uczta. Zazwyczaj jedna łyżka na jeden kotlet. Tak uformowane kotlety najlepiej obtoczyć w mące kukurydzianej i naprawdę jest odporna na wysokie temperatury. Kotlety z selera podam z kiszeniakami. Warto też podać musztardę. Kotlety gotowe do podania.